Mercedes GLA 250, 2018 rok po lifcie, pełna konwersja systemu multimedialnego oraz lamp. Pełna konwersja systemu multimedialnego, przystosowanie fal europejskich, amerykańskich, Celsjusze, język polski w liczniku, konwersja z mil na kilometry, nawigacja europejska,
Właśnie Europejskiego, można w pewien sposób człowiek, który przeciwnie to znaku, który ma teoretycznie
język polski w systemie NTG5.
Członkowski, jakby taką politykę nawigacyjną, tak to nazwijmy, że to są jakieś
Wszystkie języki dostępne europejskie praktycznie. Przeróbka lamp tylnych do warunków europejskich, czyli rozdzielenie stopu od kierunku, kierunki pomarańczowe według standardu europejskiego.